Hej, witam Was w kolejnym odcinku. Tym razem będzie trochę inny odcinek, yy, bo zrobiłam pracę na konkurs, mm, dokładnie na konkurs u Majky Art z okazji czterystu subskrypcji i bardzo jej gratuluję z tego powodu, że osiągnęła aż tyle. Ja nie wyobrażam sobie takiej ilości w życiu. <laughs> No. Mm, I ogólnie ta praca miała być yy, jej ponysona i jedna albo dwie mm, malującego. Więc ja narysowałam Eronka, y, który daje jej naszyjnik. Tak się praca prezentuje. Bardzo mi się podoba. Jeszcze miał być w tematyce wiosennej. Więc narysowałam takie brzydkie drzewko, które miało być ładne, a wyszło jak zwykle brzydkie. Jakby co, to nie są kropelki żadnej rosy czy wody, czegokolwiek. Tylko to są liście od kwiatów. No. I tak się... Nawet mi się podoba. Jeszcze tutaj widzicie bałagan. <laughs> Jeszcze nie sprzątałam, przed chwilą skończyłam pracę. Praca mi się bardzo, bardzo podoba. Pierwszy raz narysowałam na tak dużej kartce i myślę, że robię postępy. Tylko nie wiem, czy jej Ponysona ma właśnie taki znaczek. I bo nie mogłam zobaczyć za bardzo mm, na ich, jej rysunkach, bo nie wiedziałam, na którym będzie znaczek. I jeszcze ten naszyjnik też nie wiem, czy jest dobry. Jakby ósemeczka wypełniona różem. Ale myślę, że jest nawet ok. No, to myślę, że jakiegoś tam miejsca nie zajmę, ale bardzo Ci, Majki, gratuluję. Aż czterystu subskrybentów. No, trzymaj się, tak dalej rób. Spełniaj swoje marzenia, nie zmieniaj się, bądź sobą w jednym zdaniu. Dobra, to ja kończę. Pa.